Michał Kokoszkiewicz, zapraszam na kolejne wiadomości handlowe. Polscy konsumenci coraz chętniej sięgają po produkty bez cukru, a producenci starają im się to ułatwić. Żabka idzie w catering i przejmuje graczy z tego rynku. To kolejny krok w kierunku rozwoju oferty dań gotowych. Hard dyskonty otwierają się w Polsce i Europie. Pytanie, jak wielką część rynku ten kanał jest w stanie przejąć? Nowości produktowe w Polsce to coraz częściej warianty bez cukru. Ta liczba z roku na rok zwiększa się. W ciągu ostatnich pięciu lat odsetek nowych produktów wchodzących na polski rynek, które zostały opisane jako warianty bez cukru, wzrósł z dwóch do ośmiu procent, wynika z danych agencji Mintel. To tendencja og-, to tendencja ogólnoeuropejska. Najwięcej produktów sugar free wprowadza się do sprzedaży w Wielkiej Brytanii, która odpowiadała za piętnaście procent wszystkich bezcukrowych nowości w Europie w ciągu ostatnich pięciu lat. Na drugim miejscu uplasowały się Niemcy z udziałem trzynastu procent, a na trzecim Francja z wynikiem dziesięć procent. Konsumenci, kons-, konsumenci niemal w całej Europie starają się ograniczać spożywanie cukru. W Hiszpanii odsetek takich osób wynosi sześćdziesiąt siedem procent, w Polsce sześćdziesiąt pięć procent, a w Niemczech i Francji niecałe sześćdziesiąt procent. Producenci starają się zastępować cukier innymi składnikami. Jednym z nich jest stevia. Rośnie też popularność błonników w produktach niskocukrowych. Najpopularniejsza jest inulina. Odsetek produktów spożywczych z tym składnikiem, które pojawiły się na europejskich rynkach w ciągu ostatnich pięciu lat, urósł z trzech do dziewięciu procent. A Państwa moim gościem jest już Honorata Jarocka, Senior Food and Drink Analyst z firmy badawczej Mintel. Dzień dobry, Pani Honorato.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Pani Honorato, w których kategoriach produktowych możemy mówić o najszybciej rosnącej liczbie tych wariantów sugar free, jeżeli chodzi o Polskę, Europę?
Mhm. Na pewno ta kategoria bardzo mocno się rozwija i też jestem wdzięczna za zacytowanie naszych danych. Może tylko kilka słów sprostowania i też wyjaśnienia. My patrzymy na rynki rzeczywiście przede wszystkim przez pryzmat innowacji i postaw konsumenckich, tego, czego konsumenci poszukują i jak zmieniają się ich preferencje. Jeżeli chodzi o te rosnące claimy, my analizujemy nowości produktowe i oświadczenia typu bez dodanego cukru, sugar free, czyli całkowicie bez cukru i również produkty z obniżoną zawartością cukru. Te dane, które pojawiały się tutaj na wykresach, one dotyczą produktów, które mają claim no added sugar, czyli bez dodatku cukru, ponieważ one charakteryzują się największą tutaj aktywnością, jeżeli chodzi o innowacje.
Tego typu nowości pojawia się najwięcej. Gdy mówimy o kategoriach produktowych właśnie, jeżeli chodzi o segment produktów no added sugar, bez dodatku cukru, tutaj najwięcej innowacji pojawiło się w ostatnim okresie, ostatnich pięciu latach do maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w kategorii nabiału, przekąskach, ale także w produktach żywnościowych i napojach dla niemowląt i małych dzieci, ale też w kategorii napojów owocowych. Także tutaj rozpiętość jest bardzo duża, można powiedzieć, że rzeczywiście jest to trend, który dotyczy globalnie kategorii żywności i napojów. Jest to bardzo, bardzo ważny trend, który oferuje długowieczność niejako, ponieważ wpisuje się w taką naszą ideę i trend związany z ulepszaniem stylu życia.
No właśnie i o te motywy, że tak powiem, kupowania tego typu produktów przez konsumentów chciałem zapytać, bo domyślam się, że nie jest to jeden trend albo jeden motyw, jest ich więcej. Jakie są takie najważniejsze, na które moglibyśmy wskazać?
Na pewno, gdy mówimy o rynku polskim, jest to bardzo pozytywny trend związany z rosnącą samoświadomością konsumentów w kontekście zdrowia i dobrego samopoczucia. Ten trend został też niejako przyspieszony przez pandemię. Konsumenci coraz mocniej patrzą na to, co ląduje na ich talerzach, na to, jak wygląda ich codzienna dieta. I też zdają sobie sprawę, bazując na wielu publikacjach, które mówią o tym, że zbyt duża ilość cukru w diecie może negatywnie wpływać na naszą odporność, a odporność stała się oczywiście w czasach pandemicznych takim słowem kluczem. Gdy spojrzymy na nasze dane konsumenckie, takimi wiodącymi atrybutami, myśląc o decyzjach zakupowych, jest właśnie też atrybut związany z niską zawartością cukru. O tym mówi trzydzieści sześć procent respondentów. Konsumenci, myśląc też o aspiracjach na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, deklarują, że chcieliby włączyć do swojej diety więcej produktów takich, które są naturalnie bardzo pożywne, bogate w minerały i witaminy. O tym mówi czterdzieści jeden procent respondentów. Co też jest ważne, konsumenci, którzy chcą ulepszać swoją dietę, którzy w sposób aktywny dokonują różnych tutaj modyfikacji, konsumenci właśnie mówią, że ulepszając swoją dietę, patrzą na to, aby minimalizować, zmniejszać ilość cukru w swojej diecie i o tym mówi aż sześćdziesiąt pięć procent respondentów na rynku polskim.
No właśnie, Pani Honorato, bo to też jest ciekawy wątek, bo konsumenci no, mają ten wybór, produkty bez cukru, produkty z obniżoną zawartością cukru. Gdzieś też chyba w Państwa badaniach przeczytałem o tym, że nie wszyscy te produkty bez cukru uznają za coś, co im smakuje po prostu, więc jakby w którym kierunku to może podążać? Czy produkty bezcukrowe, czy produkty z obniżoną zawartością cukru to jest To są te grupy, które będą zyskiwać. Może możemy powiedzieć, która z nich na przykład będzie bardziej popularna, a która mniej.
Mhm. Na ten moment, tak jak wspomniałam, ten claim, to oświadczenie mówiące no added sugar, bez dodatku cukru, tutaj radzi sobie bardzo dobrze, ponieważ konsumenci zdają sobie sprawę, że często zdrowe produkty zawierają naturalnie występujący cukier czy pochodzący z owoców, jak fruktoza. W związku z tym to też jest odpowiedź na taką rosnącą świadomość konsumentów. Ale wydaje mi się, że takim silnym trendem będzie naturalność i prostota, czyli rzeczywiście ten claim no added sugar może sobie świetnie tutaj poradzić, ale też jeżeli chodzi o to, co producenci mogą robić w odpowiedzi na to zapotrzebowanie, na tą prostotę i naturalność.
Oczywiście tutaj widzimy odwrót od słodzików sztucznych, czyli bardzo mocny nacisk na eksplorowanie wszystkich naturalnych substancji, które nadają nam ten słodki smak. Jeżeli chodzi o preferencje konsumentów, które widzimy w naszych badaniach, miód cieszy się bardzo dobrą tutaj opinią, jeżeli chodzi o konsumentów, zarówno jeżeli chodzi o smak słodki, jak i benefity prozdrowotne. A w związku z tym konsumenci zachęcani są do eksplorowania tego typu dodatków, ale też widzimy coraz więcej marek, które dla smaku słodkiego na przykład wykorzystuje owoce suszone, soki owocowe i pojawiają się różne innowacje. Na przykład widziałam produkt, były to ciastka słodzone napojem owsianym, ponieważ owies sam w sobie jest naturalnie słodki. Także tutaj eksplorowanie różnych możliwości właśnie w kontekście tej naturalności na pewno będzie coraz mocniej rosło. Wspominaliśmy oczywiście też w naszych badaniach o stewii, o wykorzystaniu błonnika funkcjonalnego, ale też ksylitol czy lukuma. To są substancje, które mogą być mocniej wykorzystywane. W przypadku ksylitolu też ważne są takie dodatkowe benefity. Sama nazwa ksylitol może być przez konsumentów niektórych postrzegana jako coś sztucznego, ale widzimy, że marki coraz mocniej wykorzystują opis cukier brzozowy, co też świetnie tutaj do takiego masowego konsumenta trafia. No i ten ksylitol też ma ten dodatkowy benefit, jeżeli chodzi o ochronę przed próchnicą. Też ten składnik pojawia się coraz mocniej tutaj w pastach do zębów, także im większa świadomość, im większe wykorzystanie, myślę, że tutaj perspektywy są bardzo duże. Też musimy patrzeć na to, co dzieje się na innych rynkach, na przykład w Stanach Zjednoczonych wykorzystywany jest owoc mnicha, w Europie jeszcze regulacje nie pozwalają na szerokie jego wykorzystanie, ale jak mówię, trzeba obserwować rynki szeroko i ta naturalność mi się wydaje, że, że będzie tym słowem kluczowym. Ale też wracając do tego, co pan powiedział, smak jest kluczowy, także konsumenci nie wszędzie chcą sobie pozwolić na te zmniejszanie mm, cukru. Więc jeżeli mogłabym też to rozwinąć, w wielu kategoriach przyjemnościowych, na przykład czekolada, konsumenci nie zawsze chętnie witają z otwartymi ramionami.
No właśnie, bo to jest moje następne pytanie. W których kategoriach te warianty y, z obniżoną zawartością cukru albo bez cukru mogą zyskiwać w następnych latach najwięcej?
Tak.
Czy to są te kategorie, w których y, udziały takich wariantów już teraz są stosunkowo wysokie, czy może takie, w których y, może nie ma ich wcale na przykład?
To jest bardzo ciekawe pytanie, bo oczywiście chcielibyśmy, żeby każde kategorie rzeczywiście mocno wpisywały się taką, w taką prozdrowotność i tutaj um, rzeczywiście jest takie życzenie i duże eksperymenty też producentów w tym zakresie, ale często okazuje się, że konsumenci się buntują, bo jeżeli chodzi o kategorie stricte przyjemnościowe, takie jak czekolada, e, wiele tutaj już było eksperymentów związanych z wprowadzaniem wariantów o niższej zawartości cukru i one nie spotkały się z super odzewem ze strony konsumentów. Na przykład dane, dane dla rynku brytyjskiego, dane konsumenckie wskazują na to, że konsumenci wolą zjeść mniejszą ilość wariantu o regularnej zawartości cukru, niż sięgać po produkt o zmniejszonej zawartości cukru z uwagi właśnie na to, że według nich jest to gorszy smak. A ten smak niestety albo stety jest wiodącym kryterium zakupowym i też takim napędza ten powtarzalny zakup. Także niektóre kategorie niestety One zostaną takie mocno przyjemnościowe, ale też stety, bo to pokazuje, że ten cukier nie musi być takim złem wcielonym. Najważniejsza jest równowaga, tak jak ze wszystkim. Także wiele kategorii, no musimy im pozwolić na tą taką pełnocukrowość niejako. Tutaj jest też wiele mm, takich lekcji z innych rynków, na przykład jeżeli chodzi o płatki śniadaniowe. Co jest ciekawe, General Mills na przykład w Stanach Zjednoczonych wypuścił linię retro o tych recepturach, które były kiedyś. Z uwagi też na to, że konsumenci potrzebują takiego komfortu. Rzeczywiście w tych czasach, które są mocno naznaczone stresem, powrót do receptur, które znali z przeszłości, też efekt takiej nostalgii jest bardzo silny. Także wydaje mi się, że musimy sobie pozwolić na pewne kategorie, które będą czyste, które będą spójne z prostotą i naturalnością, niektóre będą stricte przyjemnościowe, jest miejsce na wszystko. Także do producentów odezwa, żeby mieć różnorodną półkę dla każdego.
Żeby mieć na uwadze, tak, i portfolio dosyć szerokie. I tu stawiamy kropkę. Honorata Jarocka, Senior Food and Drink Analyst w firmie Mintel, była Państwa moim gościem. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Do widzenia.
Żabka stawia na catering i przejmuje kolejną firmę z tej branży. Do Maczfitu dołączyła teraz platforma Ditly kropka p l. Ta druga została przejęta przez Żabkę pod koniec maja. To marketplace, którego oferta obejmuje ponad czterysta marek działających na polskim rynku cateringu dietetycznego. Włączenie tej firmy w struktury Żabki to kolejny tego typu ruch po przejęciu firmy Maczfit, specjalizującej się w tak zwanej diecie pudełkowej. To drugie przedsiębiorstwo rozwozi codziennie około pięćdziesiąt tysięcy posiłków, a z jego usług korzysta obecnie około dziesięć tysięcy abonentów. Żabka określa ten kierunek swojego rozwoju jako budowanie potencjału w obszarze tak zwanego modern convenience. Oznacza to poszerzanie oferty produktów oraz usług, które ułatwiają życie konsumentom, konsumentom, a jednocześnie mają pozytywny wpływ na ich samopoczucie i zdrowie. Dzięki tym przejęciom Żabka stała się liderem zarówno pod względem oferty, jak i narzędzi e-commerce w coraz bardziej popularnym segmencie diet pudełkowych i znacznie zwiększyła ofertę dań gotowych. Z kolei Maczfit i Ditly znacząco zwiększyły zasięg i będą mogły docierać z produktami do nowych grup klientów. Gastronomia wyraźnie odbiła w pierwszy weekend, w którym udostępnione zostały także miejsca wewnątrz lokali. Widać to po ilości transakcji wykonanych kartą. Wydatki na gastronomię stopniowo, stopniowo pną się w górę od kwietnia, jednak wystrzeliły wraz z otwarciem restauracji. Z danych P K O B P wynika, że obroty w sobotę dwudziestego dziewiątego maja były wyższe niż w najlepsze dni wakacji zeszłego roku. Już dwa tygodnie wcześniej wyraźny wzro-, wzrost zanotowano po otwarciu ogródków restauracyjnych. Dane o transakcjach kartą wyraźnie pokazują wyższe wartości w ujęciu siedmiodniowym, aniżeli w analogicznym okresie dwa tysiące dziewiętnastego i dwa tysiące dwudziestego roku. Na stałym poziomie utrzymuje się za to średnia wartość transakcji kartą. Klienci płacą średnio w restauracji nieco ponad trzydzieści złotych. Covidowe restrykcje w restauracjach są stopniowo znoszone. Obecnie w całości zajęte mogą być miejsca na zewnątrz oraz połowa miejsc wewnątrz lokalu. Odległość między stolikami musi wynosić przynajmniej półtora metra, chyba że między nimi znajduje się wysoki na metr, wysoka na metr przegroda. Ogłoszony w zeszłym tygodniu plan luzowania obostrzeń na czerwiec nie przewiduje na razie dalszych zmian w funkcjonowaniu gastronomii.
Hard dyskonty wkraczają na rynki Polski oraz innych krajów Europy. Pytanie tylko, czy atrakcyjna cena w zamian za bardzo surowy wystrój wnętrz i specyficzną ofertę asortymentową jest w stanie przekonać konsumentów. Najbardziej znane dyskonty w Polsce, takie jak Biedronka czy Lidl, już dawno nie przypominają klasycznej placówki takiego kanału. W niektórych sklepach odchodzi się nawet od sprzedaży produktów z palet. Tego typu placówki ewoluują w kierunku delikatesowym. Na polskim rynku pojawiły się jednak takie sklepy jak Walmart, rosyjskie Mere czy należące do Carrefoura Supeco. To klasyczne hard dyskonty, dla funkcjonowania których istotne jest jedno – cena. Ograniczony i uznawany za niższej jakości asortyment, surowe wnętrza sklepów, całkowity brak części kategorii produktowych to w zasadzie definicja takiej placówki. Mimo podążania pod prąd konsumenckim trendom, tego typu sieci zaczynają się w Polsce rozwijać. Mere weszło na polski rynek latem zeszłego roku i ma już nad Wisłą cztery placówki. Walmart otworzył niedawno drugi sklep, a Supeco, będące swego rodzaju połączeniem dyskontu i hurtowni cash and carry, ma już dziesięć placówek. Sieć Mere chce się rozwijać także na zachodzie Europy. Właśnie poszukuje lokalizacji pod sklepy w Wielkiej Brytanii. A Państwa i moim gościem jest już Michał Maksymiec z Agencji Badawczej G F K. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, e, tak się zastanawiam, czy polski konsument w ogóle potrzebuje takiego kanału sklepów jak e, hard discount, bo sporo mówimy o customer experience, o doświadczeniu zakupowym, na, na, na tym, e, jakby w tym kanale, jakby ten kanał jest kompletnym zaprzeczeniem właśnie takich trendów i tego, co wydaje się potrzebować konsument, więc po co takie sklepy tak naprawdę?
Dokładnie tak. Ja może zacznę od nadania takiego kontekstu rynkowego, bo tak jak było wspomniane, dyskonty jako cały kanał bardzo dobrze rozwija się na przestrzeni ostatnich dziesięciu piętnastu lat. Tak naprawdę obecnie możemy powiedzieć o tym, że prawie sto procent, bo to jest dziewięćdziesiąt osiem procent polskich gospodarstw domowych odwiedza kanał dyskontów. Średnio siedemdziesiąt osiem razy w ciągu roku, więc można przeliczyć mniej więcej raz na pięć dni. No i jest to kanał, który posiada prawie czterdziestoprocentowy udział w rynku, więc bardzo dużo. I to, co obecnie, obecnie dyskonterzy, nazwijmy tak, robią, to jest właśnie supermarketyzacja, czyli właśnie dochodzenie do pewnego poziomu wyżej, gdzie ten shopper experience jest bardzo ważny. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ polski nabywca, polski shopper, myślę, że to już jest standardem dla niego i to jest pewien, pewne oczekiwanie, że dążymy do tego i chcemy, żeby to nasze doświadczenie zakupowe było jak najwyższe. Stąd też może nie poddawałbym wątpliwość, czy tego typu nowe koncepty, czyli hard dyskonty w Polsce mają szansę być, natomiast Bardzo dużym wyzwaniem będzie jakby znalezienie odpowiedniej niszy, żeby, żeby odnaleźć shopera właśnie, właśnie w sklepie.
A to gdzie takiej niszy mogą poszukać właśnie właściciele takich dyskontów? Na jakich obszarach, pośród jakich grup konsumentów? Jak pan to widzi?
Przede wszystkim patrzyłbym na konsumenta, na grupę docelową trochę poprzez pryzmat nastawienia do zakupów. Mam na myśli głównie smart shopping tak zwany, czyli taki psychograficzny obraz, którym możemy opisać zachowania zakupowe w sklepie, ale też to, to wszystko, co jest przed sklepem, czyli takie nasze nastawienie do, do zakupów. W Polsce obecnie siedemdziesiąt jeden procent nabywców możemy określić jako smart shopperów. Natomiast nie oznacza to, że ten potencjał właśnie dla hard dyskontów jest tak duży, ponieważ, tak jak wspomniałem, wielu z nas przyzwyczaiło się już do pewnego poziomu dobrego doświadczenia zakupowego. To, także to, że wchodząc do sklepu widzimy ładnie prezentujące się półki, gdzie palet w sklepie już jest brak, nawigacja w sklepie jest bardzo dobrze zrobiona i obsługa klienta też jest na, na, na wysokim poziomie. Także potencjału dla hard dyskontów szukałbym w pewnej podgrupie smart shopperów, tej, która nie do końca przywiązuje dużą uwagę do tego, aby to doświadczenie zakupowe było na wysokim poziomie. I myślę, że tutaj bardziej mówimy o średniej wielkości i dużych miastach i bardziej o sklepach osiedlowych na tych nieco starszych osiedlach.
Mhm.
Natomiast na pewno jest to związane z grupą smart shopperów i bardziej z podgrupą tych smart shopperów.
Mhm. Panie dyrektorze, a co z asortymentem? Bo no on jest w pewien sposób ograniczony, ale cena jest oczywiście bardzo atrakcyjna. Czy widzi pan jakieś grupy kategorii produktowych, gdzie hard dyskonty mogą rywalizować z innymi kanałami sprzedaży?
I to jest bardzo dobre pytanie, ponieważ tak naprawdę istnieją pewne kategorie, które określamy jako destynacyjne. Przede wszystkim świeża żywność. Natomiast świeża żywność, czyli coś, co powoduje, że ten trafik w sklepie, liczba aktów zakupu albo częstotliwość odwiedzin jest bardzo wysoka, no bo produkty świeże kupujemy często i to one właśnie przyciągają shopperów, nabywców czy konsumentów do sklepu. Natomiast znowu, patrząc na, na format hard dyskontów, myślę, że tutaj tak naprawdę operatorzy bardziej pewnie będą się skupiać i, i skupiają się już obecnie na produktach pakowanych pierwszej potrzeby, czyli tym wszystkim, gdzie duża część zaplecza Lady chłodnicze, obsługa zza lady nie jest potrzebna i to wszystko, co wiąże się też z przechowaniem świeżych produktów, też być może w jakimś stopniu odpada. Więc generalnie kategorie, które powodują przyciągnięcie nabywca do sklepu, no to są na pewno te świeże i tutaj dyskonty, czyli Biedronka, Lidl, Netto czy, czy Aldi bardzo stawiają na pewno na, na produkty świeże, natomiast żeby odróżnić się jakoś od kanału i tutaj koszty operacyjne minimalizować, myślę, że największy nacisk na pewno na te produkty pakowane pierwszej potrzeby musi być duży nacisk na to położony.
Mhm. Panie dyrektorze, wspomniał Pan o innych sieciach dyskontowych. To ja zapytam, czy taka ekspansja hard dyskontów w Polsce musi albo powinna wywołać jakąś reakcję właśnie u takich sieci jak Biedronka, Lidl, Netto czy, czy Aldi? One jakoś muszą zmienić przynajmniej w części swoją strategię w związku z ekspansją hard dyskontów?
Mhm. Obecnie dyskontów, czyli właśnie ta wielka czwórka, że tak powiem, Biedronka, Lidl, Aldi czy Netto, to jest mniej więcej nieco ponad cztery tysiące czterysta sklepów. My w G F K estymujemy, że, że ta liczba może dojść do około pięć tysięcy trzysta na przestrzeni następnych kilku lat, czyli dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Hard dyskontów mamy obecnie kilkanaście, więc nie jest ich jeszcze dużo. Ja bardzo będę obserwował to, tą niszę tak naprawdę, czy, czy ona bardzo szybko rośnie, czy nie. Na pewno to, co operatorzy tych dużych, wielkich sieci, na czym się będą skupiać, to przede wszystkim budowanie lojalności swojego klienta. No bo generalnie w momencie, kiedy też mamy wpływ pandemii, chcemy jak najbardziej ograniczać zachowania zakupowe, mam na myśli ograniczać liczbę wizyt w sklepach. Bardzo często mówimy o, o takim trendzie one-stop shopping, czyli kupować wszystko pod jednym dachem. To w tym momencie właściciele poszczególnych sieci, operatorzy sklepów mają duże wyzwanie w tym, aby przyciągnąć i utrzymać swoich klientów właśnie pod dachem swoich sklepów. Więc myślę, że na pewno nie zmieni to jakby tej strategii, która opiera się właśnie na tym, aby, aby tego klienta, shopera utrzymać w swoim sklepie, ale z drugiej strony będą na pewno bardzo obserwować i analizować ten rynek, czy on przypadkiem gdzieś tam swoją drogą dynamicznie nie rośnie, nie ucieka.
Nie ucieka, e, tak, i, i nie, nie rozwija się. I e, my również będziemy obserwować. E, Michał Maksymiec z firmy badawczej G F K był Państwa i moim gościem. Panie dyrektorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję.
Pandemia miała negatywny wpływ na sprzedaż dóbr luksusowych, jednak w pierwszym kwartale tego roku konsumenci wrócili do dawnych tendencji i na rynku luksusu zanotowano odbicie. Takie dane płyną z badania firmy doradczej Bain and Company. W pierwszych trzech miesiącach dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wartość sprzedaży produktów luksusowych urosła o jeden procent względem dwa tysiące dziewiętnastego roku, który był ostatnim porównywalnym rokiem przed pandemią. Był to również rok z rekordową sprzedażą dóbr luksusowych. Siłą napędową pokowidowego odbicia są Chiny, ale również Stany Zjednoczone. Nieco z tyłu pozostają państwa europejskie, takie jak Francja czy Włochy, do których z powodu ograniczeń przyjeżdża mniej turystów. Spore odbicie zanotowano za to na rynku rosyjskim. Zdaniem ekspertów w tym roku rynek dóbr luksusowych może osiągnąć rekordową wartość nawet dwustu dziewięćdziesięciu pięciu miliardów euro, a w wariancie pesymistycznym około dwustu pięćdziesięciu miliardów euro. To i tak zdecydowanie więcej niż w zeszłym roku, gdy sprzedaż osiągnęła poziom dwustu siedemnastu miliardów euro. Dobrym wynikom w tym segmencie sprzyja rozwój sprzedaży internetowej. W pierwszym, w pierwszym kwartale tego roku globalnie sprzedano w ten sposób aż osiemdziesiąt pięć procent tego typu asortymentu. Eksperci wskazują również na rozwój rynku luksusowych towarów używanych. Wiadomości handlowe wracają za tydzień. Ja już się żegnam. Do widzenia.